No i witamy, witamy dzisiaj. Skuter wynajęty. Po pieniądze idziemy do ściany i ruszamy. No i co? Kryzys paliwowy? A nie wydaje mnie się. Kolejka. Tankujemy i jedziemy dalej. I podstawa to dobrze zaopatrzony sklep.
Mhm.
We wszystko, co trzeba do życia.
Nawet Budweiser jest.
Do... Patrzcie, jaki fajny sklep. A tutaj pani zaprasza. No i pierwsza plaża dzisiaj na motorbajku. Proszę bardzo. Cisza, spokój.
No to to jest tam, to tam trzeba pojechać. Z innej strony trzeba jest wyjazd na tę plażę. Bo tu już doszliśmy do tego la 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 la. Daj, potrzymam cię, bo musisz rozebrać, tak?
La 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 la. A my śpimy gdzieś tam za tym przełomem.
Nie no, my śpimy za tą...
Za tymi palmami tam co są.
No.
No i tu będziemy mieszkać od pierwszego grudnia. Na piętrze. Tam mamy budkę zarezerwowaną z kuchnią, ze wszystkim. Do plaży trzysta metrów. Nasz nowy domek. Gdyby nie skuter, byśmy tego nie znaleźli. Forti, no i bardzo dobrze.
Ja cię będę, ja cię będę kręciła teraz.
Stajemy na Stajemy na kokonata.
No daj, masz, idź.
Stajemy na kokonata, ale tym razem nie tankujemy. Benzyna jest? Jest. Kokonat jest? Jest. Wszystko jest co trzeba. Tylko że deszcz zaczął padać, to musimy wracać. Mieliśmy jechać Mieliśmy jechać na Agodę, ale nie jedziemy.
No nie, a może, może zobaczmy. Poczekajmy jeszcze chwilę. A ja zobaczę na, na pogodzie, co?
Miało dzisiaj nie padać, a pada, no. No to nie wiem, o co chodzi.
No to poczy... Zapytaj pana.
A tam pola i na polach gdzieś są karabały, ale to potem je złapiemy. All?
All fruits making men, all women like that.
Mm.
This only one God make.
Mm.
This one.
Oh yeah, this amrut, amrut phal.
Aha.
We call fruit is this amrut full.
Mhm.
I Anka go właśnie zjada, bo go...
Pyszny.
Taki dobry, nie?
Ja lubię tylko, je, tylko kokos taki jedzony. Nie lubię pić.
No właśnie.
Nice. Tu jeszcze mam. Mm. We sharing, yeah?
Yeah, no problem.
He likes drink, I like it.
No problem.
<laughs>
To nie oblizuj tych.
Już za późno.
No i mamy całe stado karabałów. Proszę bardzo.
Uważaj na zęby.
Całe stado.